Siema, wito akwarium. Nie było mi chwilę. Jak zwykle brak czasu. No ale Wam pokażę, co mnie dzisiaj działa do zrobienia. Jak wiecie, w Fishroomie zasilam całą tutaj filtrację jedną pompą, Air Pompę V60 tą. Powiem Wam, że przerabiałem sobie trzy widgety, trójeczki w taki sposób. Znalazłem na internecie, na jednym z kanałów, który już praktycznie nie działa na tą chwilę, jak sobie poszerzyć, polepszyć pracę tych filtrów. Mianowicie jest tam taki w kolanku, jest tam taki otworek, przez który wchodzi powietrze. Ja sobie go poszerzyłem, żeby tego powietrza więcej się dostawało, żeby był większy przepływ przez ten filtr. No, zaczęło to działać oczywiście, ale wreszcie mi troszkę spadło na powietrzanie w tych niezrobionych. Po paru dniach spostrzegłem, że jednak to coś słabiej działa, nie? <clears throat> No i po prostu zainteresowałem się tą pompą, czy może coś z pompą jest nie tak, a to przypadek, że ja akurat zmieniam sobie troszkę filtrację. Chciałem polepszyć, może zepsułem, no różnie może być. To są membrany, które są tutaj właśnie, one są tu mocowane. Mam nadzieję, że będę umiał to złożyć, bo rozłożyć było prosto. Miałem sobie zrobić z tego filmik, ale nie chciało się mi go kręcić i no raczej to nie jest skomplikowane, raczej się będę zastanawiał, jak idą sobie te takie ala uszczelki, to jest plastikowe wszystko. <clears throat> Ta membranka znajduje się tutaj i jedna, proszę ja Was, jak wam to pokazać, o, jest zepsuta. Także myślę, że to jest to przyczyną. One są tutaj po bokach. Tutaj ten magnes się po prostu porusza i rusza tymi membrankami. Zamówiłem sobie nowe dwie, bo mówię, że jedna, raczej zmienię obie. Ta jedna jest dobra, zostawiam w razie czego. A wymienię już dwie, bo swoje sobie tutaj służyły od nowości tego Fishroomu, więc zaraz będę to wymieniał. Na tą chwilę musiałem sobie zastąpić tu filtrację. Na szczęście mam na tyle filtrów. Zawsze mi tam pozostał jakiś filtr. Ja się tych filtrów nie pozbywałem, więc się przydały. Mianowicie mogę pokazać. Tutaj jest Echemik, tutaj jest AQL, Turbo 1000, jak się nie mylę, Padmini, u góry jest mój Fluval. No tu wam pokażę jeszcze ciekawostkę. Tu jest ikra u akarek.
Patrzcie, samica piękne kolory. To ona tu została sama z dwoma samcami. Obu gania jak jasna cholera. No oczywiście nie odchowa pewnie tej ikry, ponieważ samec na nią poluje zazwyczaj. Do kupoli trafiła kaskadka, która tu była oryginalnie, a małe wykotniki chodzą na pompki, które miałem. Jak widzicie, kabloza jest na wierzchu. No jakoś musiałem sobie z tym poradzić. No i cóż, zabieram się dalej do pracy. Będę musiał te filtry wszystkie popodłączać. Mam nadzieję, że to fajnie pójdzie. Nie jest to skomplikowane, ale wiadomo, do czynienia mamy z prądem, więc lepiej, niech to robi ktoś dorosły albo ktoś, kto ma o tym pojęcie, bo to różnie może być. Także dobrym przykładem na to, jeśli ktoś opiera filtrację na jednym sprzęcie, jest takie coś, że jeśli ma tych sprzętów więcej, niech sobie to leży, może nie za długo, ponieważ na przykład jeden z filtrów Orka chyba 1000, jak się nie mylę, z Hapeta, chodził mi tu chwilę w 112, ale niestety przestał mi działać po chyba 3 dniach, jak się nie mylę, dlatego musiałem przynieść tutaj AQL-a właśnie ze 110, ten Turbo 1000, no i na razie to daję tutaj radę. Na szczęście już mam uszczelki, więc sobie teraz wszystko montuję i zobaczymy, czy to będzie działało. Dobra, dziękuję Wam za dzisiaj. Już Wam nie będę tego pokazywał, jak będę to robił. Ja takich filmów raczej nie robię. Tak jak mówię, każdy jest w stanie zrobić to sam, jeśli ma troszkę o tym pojęcia i najlepiej, żeby był dorosłym. Pamiętajcie tylko, jak sobie to rozkręcić, żeby wiedzieć, jak to skręcić. Ja się mogę z tym mieszać, <laughs> chociaż może nie, bo jakoś sobie to potrafię wizualnie przypomnieć, jak to szło po kolei, więc żadnej tutaj komplikacji nie ma. Kilka śrubek, parę uszczelek. No i jedziemy dalej z tematem. Za dziś Wam dziękuję, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, wito, hej.